Cześć, wita się z wami PokeFan MaTeo. Dzisiaj na chwilę odejdziemy od Prismatic Evolutions, gdyż udało mi się zamówić Grand Adventure Collection. Jest to box z kartami promo z najnowszego anime Pokemon Horizons. Bardzo mi się podobał ten box, ciężko go było zamówić w Polsce. Jeżeli dobrze kojarzę, na pewno był wypuszczany w Stanach i Australii. No jak zobaczyłem w necie te karty promo, to stwierdziłem, że muszę go w jakiś sposób dorwać. No i jak widzicie, udało się. Zawartość tego zestawu też jest całkiem spoko, bo mamy dwa boostery Surging Sparks, gdzie możemy trafić Pikachu, Stellar Crown, gdzie wiadomo może czekać na nas Greninja i Obsidian Flames z Charizardem. Otworzymy go sobie. Zaczniemy od karty Jumbo Promo. Mamy Terapagos and Friends. Widnieją główne postacie nowego anime oraz Pikachu, Cap Pikachu. Kartę oznaczono jako promo, ale co dziwne bez żadnego numeru. Pozostawię ją tutaj dla Was w tle. Oraz dwie regularne karty promo. Pierwsza Sprigatito, oznaczona właśnie numerem 191 promo. No też genialnie się prezentuje. Bardzo gęste holo. I uśmiechnięty Fuecoco, oznaczone jako 192 promo. Tutaj jeszcze mamy kartę <clears throat> promującą serial z kodem QR. Z tyłu pusta kartka. I tak jak wspomniałem, dwa razy Surging Sparks, raz Stellar Crown i Obsidian Flames. I właśnie od niego zaczniemy dzisiejszy opening.
Energia ognista, wodna. I pierwsza nasza karta to Froakie, Darumaka, Buizel, Bounsweet, Paldean Clodsire, Granbull, Malamar, Carvanha, Gumshoos i Scizor. Przechodzimy do Stellar Crown. Niech będzie też wodna energia. I tutaj mamy Eevee, Riolu, Duraludon, Joltik, Kofu, Mewtwo, Lacey, Gossifleur, Anti-Cover Fossil i Lapras EX. Pięknie prezentujący się, mieniący się różnymi kolorami. Odstawmy go z tyłu. I mamy dwa boostery Surging Sparks. Energia elektryczna. I Zebstrika, Marill, Rellor, Grapploct, Mending Memo, Lisa's Appeal, Magneton, Cofagrigus, Ninetales i Palkia. I Primeape, Rufflet, Trapinch, Rellor, Shiinotic, Lively Stadium, Time, Uxie, Charcadet i ostatnią kartą tego odcinka Terapagos.
I karta energii. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten zestaw, czy było warto go kupić, jak Wam się też podoba, jeżeli oglądaliście najnowsze anime. Tak jak mogliście zobaczyć, tylko nam się trafił dzisiaj Lapras EX. Dzięki za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie suba, dajcie łapę w górę, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.